Włączyłeś tam?
Witam Państwa serdecznie po przerwie. O głos poprosił pan radny Buchna. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, ja jakby jeszcze kontynuując ten temat, ale postaram się po prostu krótko, bo ja rozumiem, że i zgadzam się tutaj z przewodniczącym po prostu, że jednak tego rodzaju czynności wymagają po prostu jakby też nie tyle, że może wiedzy eksperckiej, ale po prostu działania zgodnie ze sztuką chociażby. Tak? I to wymaga też energii i, i tutaj uważam nawet takie posadowienie tych mat, o których tu była mowa, tak dobrze mówię, wymaga po prostu przede wszystkim wyprofilowania gruntu, ułożenia, umocowania i, drodzy Państwo, najważniejsze rzeczy wymaga nadzoru. Proszę pamiętać, że warunki bardzo, te, które są tam nad, w pasie nadmorskim, tak, bardzo dynamicznie się zmieniają. I ten nadzór jest potrzebny ze strony właśnie właścicielskiej, taki nadzór. Jeśli jest to majątek gminy, to to jest jakby najważniejsza sprawa, ponieważ te elementy zostały uszkodzone. Czyli my zakupujemy w tym celu, żeby ułatwić po prostu funkcjonowanie żeby tego slipu, tak, żeby on po prostu spełniał swoją funkcję i rolu, rolę, ale też musimy przy warunkach sztormowych zadbać o to, żeby ewentualnie to zwinąć, żeby po prostu ktoś był za to odpowiedzialny, bo to nie są małe pieniądze. I teraz tak naprawdę zostało to zakupione, a z tego co mi jest wiadomo, część elementów już została uszkodzona i nie będzie nadawała się do użytku. I teraz tutaj chciałbym tak, żeby pogodzić, jakby można powiedzieć, tą dyskusję, tak? I też tutaj myślę, że pan dyrektor, przysłuchując się, będzie też patrzył na to inaczej, że nawet takie rzeczy, które w ocenie pani kierownik zostały przedstawione no, w następujący sposób, tak? No, wymagają co najmniej zweryfikowania tych działań i po prostu podjęcia takich, które generalnie będą z korzyścią dla gminy i nie będą narażały nas na koszty finansowe dodatkowe. Dziękuję.
Bardzo dziękuję panu radnemu. Pani sekretarz, przechodzimy dalej.
Strona osiemdziesiąta czwarta. Pomoc finansowa powiatowi puckiemu na dofinansowanie zadania przebudowa ulicy Gdyńskiej z mostów do Pierwoszyna z planowanych dwustu pięćdziesięciu tysięcy wydatkowano zero. Dlaczego? Mam taką informację. Zadanie przeniesione na dwa tysiące dwudziesty piąty rok ze względu na termin realizacji inwestycji. Pierwotnie zakładano częściową regulację płatności w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. <clears throat>
Dziękuję bardzo.
Strona osiemdziesiąta piąta. Dostawa i montaż wiaty rowerowej dla pracowników Urzędu Gminy Kosakowo. Planowano dwadzieścia dwa tysiące, wydatkowano zero. Dlaczego? Zadanie przeniesione do dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Pani sekretarz, jaki jest powód przeniesienia tego zadania?
Nie mam takiej wiedzy.
Jesteśmy stronie.
Strona osiemdziesiąta piąta, pozycja czterdziesta druga. <clears throat>
Bo rozumie Pani, że jeśli tak byśmy w niektórych miejscach, właśnie stąd jest to pytanie, dlaczego nie zrealizowaliśmy, skoro planowaliśmy? Bo być może były przyczyny obiektywne i takie te przyczyny obiektywne chcieliśmy poznać. A informacja taka, że przeniesiono na następny rok, jakby nie daje nam żadnej informacji. Tak rozumiem.
Poproszę o rozszerzenie dodatkowe.
Bardzo Pani dziękuję.
Strona osiemdziesiąta szósta. Przebudowa systemu kanalizacji deszczowej w drogach gminnych w miejscowości Rewa. Planowano dziewiętnaście tysięcy, wykonano zero. Zaplanowane przez Radę Sołecką Rewa środki były niewystarczające do realizacji przedmiotowego zadania.
Ja mam tu pytanie.
Proszę Pani, Pani sekretarz już skończyła w tym temacie. Panie radny, proszę bardzo.
Tak, bo tutaj pani sekretarz przedstawia informację, że środki sołeckie nie wystarczyły na realizację zadania. Czy była odpowiedź do sołtysa, bo rozumiem, że te środki zostały przesunięte. Czy mamy taką wiedzę? Czy była po prostu odpowiedź w, tam w tym terminie siedmiodniowym, że jednak to zadanie będzie nie do zrealizowania i w związku z powyższym wymaga to przesunięcia środków na inne zadanie, tak?
Tutaj poproszę o pomoc pana kierownika.
Jeżeli chodzi o to, o tę informację do sołtysa, to tą informację sprawdzę. Szczerze mówiąc, nie mam takiej wiedzy. W zeszłym roku, no niestety nie pracowałem jeszcze w referacie, więc, więc po prostu tego, tego, tego nie wiem. Natomiast sprawdzę tą, tą informację. Wydaje mi się, że znaczy, jeżeli w, w wykonaniu budżetu ta pozycja wygląda tak jak, tak jak aktualnie wygląda, to faktycznie te środki nie zostały zrealizowane i nie zostały przesunięte na żadne inne zadanie. Jeżeli, jeżeli mamy taką informację, że, że wy, wy, wykonano na poziomie zero. Więc, ale jeżeli chodzi o to, o tą drugą część pytania, no to zorientuję się, dopytam, sprawdzę.
To ja do tego tematu tylko mały komentarz. Wnioski z Funduszu Sołeckiego w pierwszej kolejności idą do urzędu i są weryfikowane pod kątem tego, czy w ogóle to zadanie może być realizowane z tych środków, a po drugie, czy te środki tam e, przeznaczone na to też są środkami wystarczającymi, być może zbyt dużymi. On podlega to weryfikacji takiej już fachowej, bo wiadomo, ani, ani sołtys, ani Rada Sołecka, ani zebranie wiejskie pełnej wiedzy takiej nie ma. Niektóre propozycje rzeczywiście są albo niedoszacowane, czasami przeszacowane i jakby od tego jest organ y, gminny, którym jest urząd, który to weryfikuje. Więc y, Wydaje mi się, że albo na etapie tej weryfikacji tutaj nie doszacowano być może tych środków, ale też można tutaj spróbować, że w takich sytuacjach, pamiętam jak to było wcześniej, jak była dobra wola rzeczywiście, to czasami urząd dokładał takich środków i mówił, jeśli brakowało tam dwudziestu, tam piętnastu czy trzydziestu procent, to mówi te pięć tysięcy czy tam sześć tysięcy to, to nie, w budżecie gminy to jest niewiele i takie zadania realizował wtedy w takim partnerstwie, czyli te dziewiętnaście tysięcy idzie z funduszu sołeckiego, pięć tysięcy dokładamy z innego funduszu i tak naprawdę wszyscy są zadowoleni. Więc prosiłbym ewentualnie, bo to co, co roku jakby ta sytuacja ma miejsce, żeby w tym temacie trochę jakby więcej czujności i dobrej woli. Nie zakładam, że była zła wola, tylko zakładam, że gdzieś coś nie zagrało, tak. Proszę, panie radny.
Ja mam jeszcze w tym temacie jedno pytanie, czy we wniosku sołeckim dokładnie brzmiała treść, jaką Państwo tu wskazaliście w tym sprawozdaniu?
No niestety nie umiem panu odpowiedzieć na to pytanie, przepraszam. E, sprawdzę, poinformuję Państwa o tym, o tym zakresie prac również.
Dziękuję, dziękuję. Dziękuję bardzo, panie sekretarz, proszę, pójdźmy dalej.
Strona osiemdziesiąta szósta. Odprowadzanie wód opadowych z ulicy Koniecpolskiego w Pogórzu. I był omawiany. <clears throat> Korzystniejsza oferta przewyższała kwotę, którą zamawiający zamierzał przeznaczyć na finansowanie zadania.
Tak, to już wiemy, możemy iść dalej.
Strona osiemdziesiąta siódma. <clears throat> Doposażenie placu zabaw w Pogórzu z czterdziestu tysięcy nie wydano nic. Tożsame zadanie zostało zrealizowane ze środków Funduszu Sołeckiego. <clears throat> Umowa zawarta z firmą pod nazwą Astrus na dostawę i montaż fabrycznie nowych urządzeń zabawowych na plac zabaw dla dzieci zlokalizowany w Pogórzu, ulica Szkolna.
Czyli mam rozumieć tutaj, że jakby zdublowały się zadania zarówno z Funduszu Sołeckiego, jak i z gminy i zrealizowaliśmy to z Funduszu Sołeckiego.
Tak jest.
Ach, myślałem, że może akurat z Funduszu Gminy wtedy.
No i też tu jest pytanie.
Zawsze możemy powiedzieć, jakby nie było, to by można było się przyczepić.
Ja wiem, że to są te same pieniądze. Wiem, że to są te same pieniądze.
Dokładnie. <clears throat> To jest...
E, tak, proszę tylko pamiętać, że czasami e, no, idea Funduszu Sołeckiego nie do końca jest, no nie, nawet nie nie do końca, tylko to nie jest przejmowanie zadań własnej gminy. Często niestety tak jest. Z racji tego, że mieszkańcy proszą o pewne rzeczy wiele lat i nie mogą się doczekać, twierdzą, no dobrze, nie będziemy więcej czekać, to nie wiem, naprawimy tę drogę, zalepimy dziurę, poprawimy płot, dołożymy zabawek na plac zabaw, ale trzeba jednak mieć świadomość, że to jest wchodzenie w zadania gminy i wtedy, kiedy te zadania, tak jak tutaj, to zadanie się zdublowało z Funduszem Sołeckim, to trzeba było, wydaje mi się, jednak zrealizować to z funduszu gminnego jako zadanie własnej gminy, a środki z funduszu oddać mieszkańcom, żeby na zebraniu wiejskim podjęli decyzję o przesunięciu na inny cel. Ale okej, może to na przyszłość taka propozycja. Proszę, panie radny.
No i tutaj również nasuwa się pytanie o kwestii formalnej, takiej, czy, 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 czy te kwestie formalne zostały po prostu jakby tutaj dochowane, bo y, zgadzam się tutaj jakby z panem przewodniczącym, że jednak zadania gminy leżą po stronie, można powiedzieć, tutaj organu wykonawczego, a Fundusz Sołecki no, czasami jest jakby nadużywany z tego względu, że ludzie oczekują po prostu czy lampy, czy ewentualnie coś poprawienia, bo zawsze słyszą tłumaczenie nie ma środków, nie ma środków. Tu w tym przypadku środki były zarezerwowane i uważam, że również w ten czas, kiedy taki protokół zebrania wiejskiego wpłynął, powinna być udzielona odpowiedź sołtysowi, że takie środki są, żeby on miał tą możliwość po prostu przesunięcia ich na inne zadanie. I moje pytanie jest po prostu, czy takie pismo zostało do sołtysa przekazane?
W tej chwili nie odpowiem na to pytanie. Trzeba będzie to sprawdzić. Podejrzewam, że za tego typu zadania, patrząc w tej chwili na zakres czynności, odpowiadał ówczesny sekretarz gminy Kosakowo.
Dziękuję pani sekretarz. To ostatnie sformułowanie to jest dla mnie trochę takie, nie, no, takie niebezpieczne, bo no, odpowiadał sekretarz. No, jak nie było sekretarza, to odpowiadał ktoś inny, a jak odpowiadał sekretarz, no to jakby nie, pani wójt, jakby no,
No pani wójt.
Ale w ubiegłym roku był sekretarz.
ja wiem, wiem, ale teraz jakby
O, mówimy o budżecie za dwa tysiące dwudziesty czwarty.
ale to tak jak już kiedyś powiedziałem, my nie wchodzimy w kompetencje y, pani wójt, czyli w to, kogo zatrudnia, kogo nie zatrudnia, jakie ma wakaty, komu powierza zadania dodatkowe. My rozliczamy wójta i rozliczamy zadania wójta, a kto je realizuje, kto je nie realizuje, to już jest kompetencja pani wójt. Ale to dziękuję. Przejdźmy dalej.
Strona osiemdziesiąta ósma. Przychody w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zrealizowano w łącznej kwocie siedem milionów dziewięćset trzydzieści osiem sto czterdzieści trzy siedemdziesiąt osiem groszy, co stanowi czterdzieści siedem przecinek siedemdziesiąt pięć procent planu. Wolne środki siedem milionów dziewięćset trzydzieści osiem sto czterdzieści trzy siedemdziesiąt osiem. Czy to jest prawdziwa informacja? E, takie brzmiało pytanie. W sprawozdaniu są wyko-, wykazane wol-, wykonane wolne środki z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, które są w wysokości przychodów. Wprowadzono z tego dwa miliony sto dwadzieścia dwa dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem sześćdziesiąt dziewięć groszy. Pozostałe pokryły część dochodową. Taką otrzymałam informację.
Dziękuję pani sekretarz. Co prawda niewiele z tego zrozumiałem, ale to dlatego, że nie posiadam takiej wiedzy księgowej, ale rozumiem, że...
Ja też nie.
No okej, <laughs> okay, to ja już z panią skarbnik, czyli komisja wyjaśnimy to. Dziękuję bardzo.
Strona osiemdziesiąta dziewiąta. <clears throat> Wykonanie dochodów trzysta osiemdziesiąt pięć tysięcy planowane, wykonano zero. Dlaczego? Dotacja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na kompleksową modernizację gminnych urządzeń poboru wody w gminie Kosakowo. Zadanie wieloletnie. Nie dostaliśmy dofinansowania ze środków Unii Europejskiej. Będzie realizowane z innych środków. Poproszę tutaj o uzupełnienie pana kierownika.
To się też tyczy tej ostatniej pozycji, znaczy przedostatniej, przepraszam, kompleksowa modernizacja gminnych urządzeń poboru wody. To jest ten pro, projekt Feniks, na który faktycznie nie, nie dostaliśmy dofinansowania. Z tego powodu te środki zostały również przeniesione na rok kolejny, czyli na rok bieżący.
Moje pytanie jest w zakresie tego programu Feniks, na którego nie dostaliśmy dofinansowania. Czy stosowne wnioski o dofinansowanie kompletne zostały złożone w tym temacie, czy, czy jakby odstąpiliśmy od, od występowania do dofinansowania?
Złożyliśmy wniosek, kompletny wniosek, natomiast nie otrzymaliśmy tego dofinansowania ze względu na położenie de facto gminy w obszarze aglomeracji gdyńskiej. I z, no, z tego powodu odmówiono nam, my stosowaliśmy środki odwoławcze, natomiast te środki odwoławcze no, nie były skuteczne dla gmin.
Ja tutaj mam pytanie.
Proszę, panie radny.
Bezpieczeństwo mieszkańców to jest jakby najważniejsza sprawa. Woda, wiemy, musi być dobrej jakości. Jeśli generalnie już wtedy były planowane po prostu środki na modernizację, to można taki wniosek po prostu prosty postawić, że ona jest niezbędna, konieczna, a tym bardziej, że mieszkańcy po prostu również e, skarżą się, tak? I na jakość wody, i po prostu jakby na brak wody. I teraz jest pytanie po prostu tu w tym przypadku, tak, co stało na przeszkodzie, że w tak poważnej sprawie nie można, czy Państwu jest ewentualnie wiadomo, nie można było po prostu dodatkowych środków po prostu jakby tutaj przesunąć, żeby te zadania zrealizować w ramach poprawy bezpieczeństwa.
Całość, całość programu, tak mówię to, to z głowy niestety, bo nie mam takiego materiału przed sobą, Cały, cała kompleksowa modernizacja gminnych urządzeń wody bodajże była naszacowana na około dziewięć milionów. Tak mi się wydaje, ale tutaj
Pięć, pięć i pół chyba, no ale może też się mylę.
chyba nieco więcej, ale, ale mówię, mo mogę się mylić, więc, więc nie chciałbym, żebyście Państwo przywiązywali się do tej informacji, wola, wolałbym to sprawdzić.
Tak?
Ehm, więc z tego też powodu pewnie wcześ, we wcześniejszym roku nie, nie zareagowano. W zasadzie ta informacja o tym, że nie otrzymaliśmy tego Feniksa, to jest informacja dość świeża. Jeżeli chodzi o generalnie poprawę warunków zaopatrywania w wodę, to tak, aktualnie ogłaszamy takie doraźne de facto postępowanie na, na utrzymanie studni Mosty jeden, Mosty dwa, przepraszam, Mosty dwa. W zasadzie to jest, to jest działanie doraźne, które ma tylko zabezpieczyć bieżące potrzeby gminy. Natomiast jeżeli chodzi o nowe wiercenia, są planowane trzy nowe wiercenia studni głębinowych.
I mam nadzieję, że w tym roku uda się zrealizować co najmniej jedno wiercenie.
A gdzie? Jak można zapytać?
Przewidziane mamy te trzy lokalizacje. Aktualnie przyszła decyzja zezwalająca na mosty. Na mosty.
Moje pytanie jeszcze w tym temacie, skoro z tego programu, z tego funduszu nie udało nam się pozyskać środków zewnętrznych, bo nam odmówiono, czy są obecnie procedowane jakieś starania, żebyśmy pozyskali te środki zewnętrzne z innych zewnętrznych źródeł, z innych projektów?
Tak, koleżanki z referatu realizacji projektów poszukują aktualnie innych programów, które umożliwiałyby jakąkolwiek pomoc finansową gminy, jeżeli, jeżeli chodzi o to zadanie. Natomiast nie czekając na to, próbujemy wykonać cokolwiek z tego programu, czyli właśnie wiercenie tych nowych studni.
Jeszcze też uzupełnieniem, że gmina nie otrzymała tego dofinansowania zewnętrznego, ale odwoływaliśmy się i niestety tę decyzję również utrzymano w mocy, więc też dokonaliśmy jakby wszelkich starań z każdej strony.
Dziękuję. Proszę dalej.
Strona dziewięćdziesiąt pięć, trzydzieści dwa tysiące osiemset piętnaście planowane, wykonano zero. Do, to jest dotacja z P U F na usługi opiekuńcze i specjalistyczne usługi opiekuńcze. Dotacja celowa otrzymana z budżetu państwa na realizację własnych zadań bieżących G O P S.
Okej, dziękuję.
Po, po, strona dziewięćdziesiąt sześć, trzydzieści dziewięć procent, szesnaście tysięcy dwieście sześćdziesiąt pięć czterdzieści dziewięć z czterdziestu jeden tysięcy czterysta osiemdziesiąt. Świadczenia rodzinne, świadczenia z funduszu alimentacyjnego oraz składniki na ubezpieczenia emerytalne i rentowe, ubezpieczenia społecznego, dochody również G O P S. I na tę chwilę, ponieważ to pytanie ze strony sto dwudziestej pierwszej mm, poszło razem z w, w ujęciu ze strony osiemdziesiątej dziewiątej, więc na tę chwilę mam tylko takie odpowiedzi.
Dziękuję bardzo pani sekretarz. Tu członków komisji informuję, że wysyłałem prawdopodobnie oba maile w zakresie jeszcze dodatkowych pytań do budżetu. To Państwo macie ich przed sobą w formie drukowanej i także na swoich skrzynkach.
Pani sekretarz, w piątek się spotykamy, tak jak umawialiśmy się o godzinie dziesiątej i rozumiem, że być może uzyskamy odpowiedzi na te pytania, które dzisiaj nie, nie, nie udało się.
Nie, nie jestem tego do końca pewna, dlatego że pani skarbnik miała cały dzisiejszy dzień, jutro do, godzin, do późnych godzin wieczornych i dopiero jest w piątek z samego rana, więc nie wiem, czy i w jakim zakresie uda jej się przygotować odpowiedzi do godziny dziesiątej. I odnieść się tak naprawdę też do niektórych.
Ja rozumiem, rozumiem, rozumiem. Są to jakieś czynniki obiektywne. Proszę tylko mieć jakby na uwadze terminarz pracy komisji, to, że my musimy tak naprawdę w terminie, myślę, dziesiątego dwunastego czerwca zakończyć naszą działalność i wystosować pozytywną lub negatywną opinię o wykonaniu budżetu do Regionalnej Izby Obrachunkowej i nas goni czas ustawowy i my go przekroczyć nie możemy i nie możemy się tutaj już nawet wytłumaczyć tym, że ani pan radny Buchna, czy pan radny Gryszkiewicz w tym temacie gdzieś miał swoje czynności zawodowe i nie mógł tego robić. Chciałem tylko powiedzieć, że w perspektywie tego, że robimy to po raz drugi, tak wielu pytań, jak wygenerowaliśmy wtedy, te dzisiaj, poprzednim razem generowaliśmy być może ich podobnie dużo, ale na większość z nich otrzymywaliśmy odpowiedź tak naprawdę z marszu, czyli na zasadzie co to, czego dotyczy ten punkt, było trzydzieści sekund, on dotyczy tego, zapłaciliśmy tyle, wydaliśmy tyle, więc to świadczyło tylko o tym, że ciągłość... Przepraszam.
Odebrał sobie pan głos.
Świadczyło tylko o tym, że ciągłość pracy skarbnika pozwalała temu skarbnikowi ustosunkować się właściwie do zdecydowanej większości naszych pytań. Myśmy generowali tylko takie pytania, na które skarbnik nie był w stanie odpowiedzieć od ręki. Ja rozumiem i nie rozumiem sytuacji obecnej, bo pani skarbnik nie brała udziału w wykonaniu tego budżetu, nie brała udziału w tworzeniu tego budżetu. Robiły to trzy inne panie skarbnik po drodze, ale chciałem tylko powiedzieć, że ta sytuacja, która się w tej chwili, te, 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 te tłumaczenie, one nie tylko oddziaływują na panią skarbnik, ale oddziaływują na jakość naszej pracy. Bo my, no bo my chcemy i powinniśmy dostawać rzetelną informację w takim terminie, żebyśmy wykonali swoją pracę określoną w ustawie. Też nasz proszę zrozumieć, że my będziemy gonić mimo wszystko, pytać, a w przypadku braku odpowiedzi no, będziemy musieli gdzieś tam w naszym sprawozdaniu też to ująć, bo, no bo innego wyjścia nie mamy. Tak? Pan dyrektor, proszę, pan ma doświadczenie z komisji rewizyjnej, wie pan, jak to wygląda.
Tak, u nas dwie komisje rewizyjne zamknęły temat sprawozdania z wykonania budżetu dwa cztery, ale nie o tym chciałem powiedzieć. Chciałem tylko powiedzieć, że na ostatniej komisji wspólnym głosem przewodniczącego komisji i wójta gminy ustaliliśmy też, że ten termin komisji i dzisiejszy, i kolejne miały być wypracowane w porozumieniu z panią wójt po to, żeby umożliwić udział też pani wójt. Pani wójt na pewno odniosłaby się do części tych zagadnień, które dzisiaj nie padły, chociaż myślę, że udało się mimo wszystko merytorycznie omówić sporą część tych wątpliwości państwa radnych z komisji Rewizyjnej. Pani wójt niestety w piątek również nie może wziąć z przyczyn obiektywnych udziału, ponieważ jest na spotkaniach zewnętrznych wcześniej zaplanowanych. Jeżeli możemy wypracować wspólne posiedzenie Komisji Rewizyjnej z inicjatywy Prezydium Komisji oraz pani wójt na kolejny tydzień po niedzieli, tak żeby zmieścić się też w terminach ustawowych, które pozwolą zawnioskować z odpowiednimi wnioskami, które są efektem pracy Komisji Rewizyjnej do R I O i do Rady Gminy, to w imieniu pani wójt mogę powiedzieć, że na pewno tutaj się dostosuję dla każdego terminu, który będzie, w którym będzie miała po prostu fizyczną możliwość wzięcia udziału w komisji i wówczas też będzie w stanie odnieść się bezpośrednio do tych uwag i pytań, które padają, ale to będzie możliwe akurat dopiero w przyszłym tygodniu, więc jeżeli jest wola komisji, aby wypracować taki termin, aby mogła wziąć swobodnie udział pani skarbnik, o czym wspomniała pani sekretarz i pani wójt, to jesteśmy oczywiście otwarci i do dyspozycji.
Dziękuję panu dyrektorowi bardzo. Piątkowy termin jakby zostanie utrzymany bez względu na to, czy będzie pani wójt, czy nie. Odpowiemy sobie na te pytania, które da się odpowiedzieć. Jak pan widzi, czy państwo widzicie, niektóre odpowiedzi na niektóre pytania generuje inne pytania tak naprawdę. I nawet bez próby odpowiedzi na nie, czasami nasza wiedza nadal nie pozostaje wystarczająco pełna. Tak jak tutaj odpowiedzi na niektóre pytania, że przeniesiono na następny rok. Ale ja rozumiem. Panie dyrektorze, spotkamy się w piątek, a potem się spotkamy w następnym dogodnym terminie dla pani wójt. Więc deklaruję to w ramach dobrej woli. W piątek o dziesiątej jesteśmy wstępnie umówieni. Dobrze, czy członkowie komisji wyczerpaliśmy jakby pulę pytań dostarczonych wcześniej? Czy członkowie komisji rewizyjnej mają w tej chwili jakieś pytania, korzystając z obecności pani sekretarz i pracowników merytorycznych, pana dyrektora? Czy są jakieś pytania jeszcze?
Tak, ja mam pytanie, ale
Proszę, panie radny.
ja mam pytanie po prostu, co prawda tutaj jakby z mienia komunalnego naszego.
Panie radny, to punkt drugi. Za chwilę będziemy, tak?
Aha, dobrze, to ja wtedy wycofuję się na tą chwilę.